Dzień dobry, dobry lot wszystkim kolegom hodowcom. Z racji tego, że jesteśmy w województwie świętokrzyskim, nie mogło się stać inaczej i odwiedziliśmy topową hodowlę kolegi Zbyszka Mitręgi, którego chyba nie trzeba <laughs> przedstawiać.
<laughs> I Violetty.
<laughs> I Violetty, przepraszam jeszcze. I Violetty. Tutaj telefonicznie rozmawiałem, ale kolega, można powiedzieć, także naszykował nawet z takiej topowej pary rozpłodowej.
Tak, z pięćset trzydzieści siedem mojej samiczki, takiej super lotniczki, która już jest w rozpłodzie, chyba trzy lata.
Aha. I samczyka.
Samczyka takiego ósemki. No gołąbek taki bardzo fajny, no nikt, jak to mówią wszyscy, no nikt mu do głowy nie zajrzy, i, ale, ale jest takie no małe takie cudo.
Nie, ale tak, piękny. Samczyk prawdopodobnie będzie, ale to się jeszcze okaże wszystko.
Raczej, raczej tak, ale zawsze z nimi to tak jest, że nieraz to jest zawsze na odwrót.
No. <laughs> Także tu ogromna wiedza, już jakieś tam newsy od kolegi się dowiedziałem, to nawet nie ukrywam. <laughs> No to proszę zobaczyć, piękne kompleksy gołębników, ale to na, u kolegi nawet na stronie, na, na YouTubie też prowadzi kanał, można sobie oglądać, jak tam się ta strona też nazywa?
Na filmikach. To jest hodow-, hodow-, hodowla Zbigniew i Wioletta Mitręga.
To taki nowo prowadzona, nie? No, tu z lotów kolega pokazuje, tu yy, czołowe siada, nie ma lekko, bo w oddziale leci
No, z mistrzami Polski może.
z mistrzami Polski nawet można powiedzieć, tak?
Tak, bo Łukasz i, i Darek z Ewą i Łukasz z Małgosią, no to byli mistrzowie Polski.
Bo tak. Także to naprawdę, żeby tu taki wynik jakiś zrobić, jak kolega robi, no to jeszcze musi się przedrzeć przed, tak, przez taką czołówkę, także to jest dwa razy ciężej niż normalnie.
Potężną.
Także tak tylko pokazać chciałem. Dobry lot wszystkim.
Również dobry lot.
No.